Miłej, miłej niedzieli, czy nie wiem kiedy to dorzucę, miłego oglądania. A, przepraszam, jeszcze chciałem pozdrowić rodzinę, bo rodzina mnie ogląda. I chciałem pozdrowić rodzinkę jeszcze. Zastanawiałem się długo, dlaczego Niemcy ją sprzedali, czy tam Francuzi. Tą sieczkosiarę. No i już wiem, dlaczego ją sprzedali. Tak mi się wydaje bynajmniej. Jest problem z rozkładaniem elektroniką, sterowaniem hydrauliką. Ten, co mi sprzedawał, tam ogarnął coś tam to. Sprzedający kosili, wszystko, próbę robili w polu, ale tam się bawili z tym długo. No i właśnie zadzwoniłem tam. Mówię, jak wy tam ją rozkładaliście? No i, i mówi, że tam kabelki trzeba zobaczyć od dołu. No i faktycznie zajrzałem, a tam już tam jest troszeczkę zabawy przy rozdzielaczu tutaj pod spodem. Także nie pokażę wam maszynki teraz, jak fajnie się rozkłada i chodzi, bo tylko podnosi do góry, ale nie chcę rozłożyć kosiarek bocznych. Tam cała procedura jest. Yy, tutaj ten, jak to się nazywa, monitor, czy nie wiem jak tam się nazywa, panel sterujący. Że to Green Star, coś tam można podłączyć, to, to nawigacja chyba ta satelitarna, ale nie jestem pewien. W języku niemieckim i angielskim jest. I muszę się udać do serwisu, bo wyczytałem tam, przetłumaczyłem sobie, że można wgrać inny język. Nasz polski, tak, będzie po prostu prościej to obsługiwać, nie trzeba będzie tam się uczyć na pamięć tych komend. No i co? Jest bazą, jest sześćdziesiąt osiem pięćdziesiąt sieczkarnia z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, czterysta osiemdziesiąt tam cztery konie, tak tutaj jest trzysta pięćdziesiąt sześć kilowatów dokładnie. Tutaj ta przystawka oryginalna John Deere'a, data produkcji dwa tysiące trzeci rok. Jest do tego normalnie instrukcja obsługi po niemiecku, czyli to z Niemiec musi być ta sieczkarnia. Po niemiecku jest. Kosiarki są, tu jest dwa tysiące trzeci ta przystawka cała, a kosiarki chyba są młodsze. Zaraz gdzieś tu była plakietka. No tutaj była yy, dwa tysiące szósty są kosiarki. No czyli, czyli dwa tysiące szósty, bo przystawka może była zrobiona wcześniej, tak? Yy, fajnie to zrobione jest, tak? Tutaj to tak oryginalnie w John Deere'a. Tutaj chciałem przełożyć sobie bazę, mówię, przełożę, już miałem tu planów, pomysłów, wiecie. Dużo tu szacher, pacher zrobię zaraz i będzie fajnie, ale nie, chyba nie zrobię. Bo zobaczcie, tutaj takie fajne wzmocnienie jest. Nie widać, to widać. Tutaj wzmocnienie jest, żeby no, osi całej nie wygięło, bo te kosiarki ważą, tam z instrukcji zobaczyłem cztery tony. I tu jest dospawany element cały.
Tutaj tak pod ramą jeszcze trochę. Jakiś spornik, to nie wiem po co ten spornik dookoła. No ale jest. Silnik, engine. Oj, nie będę otwierał, nie otworzę. Silnik suchy. Suchy, piękny. dwanaście i pół litra, ten zacierający się. Obciążników tutaj nie żałowali. Z przodu i z tyłu. Fajna szczotka, zobaczcie, patent jakiś, taki nie wiem, chyba też oryginał, bo zielono ładna, taka wygięta, tak się obraca, fajnie czyści jeszcze dodatkowo. Może uda mi się ten silnik otworzyć, to wam pokażę. O, uda się. Stary typ, ten na dwóch filtrach. dziewięćdziesiąt dziewiąty rok, od dziewięćdziesiątego dziewiątego już szły na jednym, od dwutysięcznego niby. Szły już na jednym filtrze paliwa. Co on tu ma napisane? trzysta trzydzieści pięć tu ma kilowatów, czterysta pięćdziesiąt koni. Bo to zależy jak przy dwa tysiące sto obrotów, a, a tam jest, yy, tu jest przy dwa tysiące sto obrotów, a tam jest yy, moc maksymalna, to tamta niżej będzie, nie? tysiąc dziewięćset czy tam nie wiem, gdzie, przy jakiej on tam ma. Mm, jeszcze od razu tutaj macie, nie wiem, czy to będzie widać. Nie, no dobra, powiem wam. E, tu są od razu mm, ustawienia zaworów. Ssący zero przecinek sześć milimetra, wydechowy jeden przecinek jeden milimetra, bo też tam często się tam pytają dużo osób was. Injection timing, mm, ustawienie kąta wtrysku dwanaście stopni. Mm, fuel rate, y, ile pali tam? A nie, to jest pojemność jednego tego, dwieście piętnaście, dwieście piętnaście milimetrów sześciennych na stroke. Nie wiem, co to jest. Szczerze powiem wam, nie wiem. No zobaczcie, silnik ma pięć tysięcy godzin. Yy, pompa wody oryginał jeszcze. No, na silnik to miło popatrzeć. Tu jest suchutki. Sieczkarnia bez napędu, tylko koła, imitacja napędu jest. Koła tylko takie szerokie. Oczywiście naklejkę już, już dostał. Tu nawet detektor, skrzynka ocalała. Tu już trochę grzebane z tą hydrauliką. Widzę, coś tam się chyba działo im. Z tym rozkładaniem pewnie. Różnymi rzeczami. No co, tu zaślepiona, rury, rury nie ma. W kabince czysto, ja dopiero nabrudziłem. Tutaj nasi tu byli, właśnie założyli taki potencjometr, ten co mi sprzedawał, bo tam zepsuł mi się ten od wysokości ustawienia tutaj ten o. Być może to też nie chce mi rozkładać, nie widzi tego, bo to podpięte jest pod elektronikę. Wszystko niestety. Ja chciałem przełożyć to. No i teraz nie widać. Chciałem przełożyć właśnie tą całą sieczkarnię, ale... No i teraz się będzie wyświetlać słońce, kurczę, świeci, nie widać nic. Chyba co? Widać czy nie widać?
O teraz, o teraz widać coś tam. Widać, no i już to przestawiłem sobie na angielskie, ale za dużo mi to nie pomogło. Błąd, jak wiadomo, siedemdziesiąt dwa E się pojawia. No i ryczek czterysta osiemdziesiąt koni, od razu można rozpoznać ten dźwięk tego silnika. Inaczej chodzi jak ten czterystukonny sieczkosiara. Tak to na sieczkarnia normalnie. Nie wiem, pod słońcem czy będzie coś widać, czy nie. A pokażę wam te godziny jeszcze ewentualnie. E, tysiąc trzysta dwadzieścia jeden tyle pracowała, widać w sieczkarni na bębnie. E, pięć czterysta, widać coś, widać. pięć czterysta trzydzieści ma na silniku. A tam chyba, e, nie wiem, tutaj miała ile. E, info, tracking, jazda. Kurczę, no faktycznie ma jakiś ten. Faktycznie, że to, nie wiem, czy to będzie widać. Kurczę, słabo to widać. Ale współrzędne pokazuje wszystko. Nie wiem, czy to jest na G P S-a ma. Tracking. Współrzędne podaje nawet. E, tutaj zrobimy Machine Totals. O jest, tutaj będzie Machine Totals. dwa tysiące czterysta hektarów, szesnaście tysięcy osiemset hektarów ścięła. O kurde, a godzin dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt godzin. Field time, a, czyli po polu, a moving time, czyli yy, godzin koszenia dwa tysiące czterysta siedemnaście. No dwa tysiące czterysta godzin na koszenia ma, tak? Te kosiarki skosiły, no trochę pokosiły. No ale szesnaście tysięcy hektarów. siedemnaście prawie, no. Co tam mamy? Tu mam field totals, to było, trip counters. A to to samo jest. Diagnostyk, o, diagnostykę zaraz zrobimy. To, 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 recent problems. Nie znam się, cwaniakuję, nie? Eee, o, tu jakieś błędy widzę. Dobra, muszę zobaczyć ten. Wyskoczyło mi tu błędów. Muszę zobaczyć yy, w instrukcji, co one oznaczają. Co to? Cutting height, wysokość, wszystko pokazuje. O, cancel. Co ja tu wziąłem? Test. A, test wziąłem, dobra. Wciskam, wciskam i nie widzę, co wciskam, dobra. Perform monitor green display. Dobra, tu już nie będę się bawił więcej, żebym nie spsuł. Żebym nie spsuł rano. Cofnąć, dobra.
A auto. No dobra, rezerwa się pali. Nie będę tu psuł. Jakaś karta, ktoś tu dzisiaj coś mówi, jakieś karty, karcie, coś tam, coś tam, ja nie wiem, ja tu nie widzę. A i czy mam na dachu ten? No nie mam chyba na dachu, bo co tutaj wystaje? Sam nie wiem, powiem wam szczerze. Ale nie, no nie widziałem nic na dachu. Anteny G P S. Ale zobaczcie, tu jeszcze wam pokażę. Instrukcjon obsługą tego czegoś. Dreifachmanhof sto dziewięćdziesiąt. Tylko tyle rozumiem. O. I original instruction. Original instruction, wszystko jak to jest działane. Tutaj te właśnie te kabelki, o tutaj tym rozdzielaczu mi tam pod spodem się, tam muszę zajrzeć i posiedzieć sobie troszeczkę. No i wszystko tutaj, jak się rozkłada, parametry po deutschlandzku. Tu nasi już to składa, rozkładanie. I tu gdzieś było jeszcze, zaraz, tu było składanie, rozkładanie, to już po naszemu przetłumaczyli. No ale tak nie do końca to idzie. A tu instrukcja od, od sieczkarni też po deutschlandzku. Także w Niemczech kosiła. osiemnaście tysięcy, tak? siedemnaście było tysięcy, nie? Nawet apteczkę dali, słuchajcie. No i klim-, tak, tutaj nic nie ma. Zawsze sprawdzam te schowki. Klimatyzacja jest, albo, powi-, albo powinna być. No i tak wygląda ta maszynka. Teraz jeszcze pokażę wam kosiarki. Opony szerokie, takie pozmacniane, bo obciążenie jest dosyć duże. Mówię, te kosiarki całe to wszystko waży, te całe elementy ważą cztery tony, a wiadomo, chociaż gardziel z kemperem też tam trochę waży. A zobaczcie, co tutaj jest. Mówię, ja sobie tak myślałem, jak to wy-, jak to wytrzymują te klamry tutaj. No a tu zrobili, widać, oryginalnie są klamry takie standardowe, jak w sieczkarni, ale tutaj widzę, że już jest, już jest robiona, wycinana, metalowa, z jednej i z drugiej strony taka. No pewnie te kotwy tam, te kotwy, te klamry pewnie tam siadały, no nie dziwne, no. Ale tak, na jednym siłowniku wydźwiga-, wydźwiganie, nie na dwóch. Od spodu to tak widzicie brudne to, bo tutaj u nas kosiło testy takie tam, e, ten sprzedający robił w jakimś, e, poplonach. Testy w poplonach. Tutaj zostało z sieczkarni to dziura, tutaj macie. Korytko ładne ukradnę, tylko muszę drugie wstawić, bo tu jest nowka. Fo-, Fonkiel. A tak to już tu nic nie ma, widzicie, goła, goła ośka. Tu jakieś zostały elementy od centralnego smarowania chyba. Tutaj i tam widzę, że miała centralne smarowanie. Chyba akumulator był dołożony ciśnieniowy jeden, no.
Także komputerów trochę tu jest. Komputerów. Tutaj zostały jeszcze od, od kempera jakieś tam rzeczy. Kosiarki te to są John Deere'a, ale to robi Kuhn dla John Deere'a. To są, chociaż tutaj niby John Deere jest, tak? John Deere Company Made in France. No Made in France, bo to są Francy. France to są yy, i to są kosiarki Kuhna. To samo co Kuhn. Bo Kuhn robi dla John Deere'a. Tam żeby nie było, to już parę gadżetów dostała sieczkarnia. Naklejkę tam jak dobrze widać u góry dostała. No potencjometrów tu nawsadzanych, tych John Deere'owskich, takich jak w gniotowniku są do ustawiania. No i to pewnie się chrzani wszystko tam. Trzeba będzie na spokojnie chyba posiedzieć, gdzieś suche miejsce pod wiatr wstawić i, i tam przejrzeć te kabelki, żeby to wszystko ładnie chodziło. Podejrzewam, że to wkur-, wkurzało yy, Niemca i opierdzielił to, no. No i pewnie też coś tam innego się może, może psuło. A i trzeba jeszcze to umyć, bo, bo tu jest w błocie całe normalnie syf. Niektóre dyski widzę są nowe, niektóre nie. Ale mam, mam na części taką kosiarkę czołową. Zadobyłem też. Uszkodzoną, ale jest cała taka czołówka. Tu jest trzymetrowa, tamta chyba. Chociaż chyba też trzymetrowa, bo nie wiem. No nieważne. Także fajny sprzęcik. Cieszy mnie to, że oryginalny. Może trochę przesada nie, na nasze potrzeby. Mamy gdzieś siedemdziesiąt hektarów, tak siedemdziesiąt tam plus minus, no plus. Jakieś tam jak czasami dolatują dzierżawy od kogoś. Sieczkosiarka na razie to kosiła, chociaż czasami coś tam jakaś awaria była, coś tam łożysko mi przykładnie siad, siad, siadło albo, albo co? Albo po prostu nie miałem ja czasu jechać, bo ja tą sieczkosiarką kosiłem, tą małą. A teraz może to będzie szybciej. A to, to jest taki, taki sprzęt, że, że chyba on by już do żywo, jakby chodził, to dożywocie by miał. Trochę silnik jest przesadzony, bo tutaj według specyfikacji yy, zapotrzebowanie mocy to jest trzysta trzydzieści koni na te kosiarki. I tak mi się trochę za dużo, może ze względu na kondycjonery. No ale ciągniki dwieście koni w takich chodzą, tak? dziewięciometrowych też zestawach. I dają radę. Tu prędkość chyba e, maksymalna piętnaście na godzinę. Mm, tak w instrukcji jest dziewięć metrów, a wydajności nie ma podanych tam, nie wiem.
Także tak to wygląda ta maszynka. No tak jak kiedyś wspominałem, rok czy dwa lata temu, bo już ta, taką maszynę choruję już od kilku lat. Trafiła mi się ta sieczkosiarka, ta mała, z serii pięć tysięcy. A teraz, a teraz trafiła się ta. I tak obiecałem, że jak mi się trafi taka, to wtedy sprzedam tą małą, bo było tam kilka osób zainteresowanych. No i słowa dotrzymam, tak? Słowa dotrzymam, ta mała będzie na sprzedanie, jeszcze plus jakieś gadżety, takie tam części, kosiarka w częściach, tam połoza druga do tej małej. Mała teraz jest na chodzie, chociaż tam by się przydało zmienić łożyska w jednej przekładni bocznej, bocznej tej dyski mi, a dyski mi ostatnio też właśnie te nowe dyski zapękały, założyłem właśnie używane i chodziło to dalej. I tak taka mała kosiarka musi być w gospodarstwie, bo takim kolosem wielkim to duże areały, tam na małe jakieś klitki to dziewięć metrów to czasami jest jakieś tam małe zakola, że, że nie zawróci tym po prostu. A do tyłu tym się wiadomo nie kosi. Tutaj stoją, stoją do jedna ta sześćdziesiąt sześć dziesięć, druga z chorągiewkami, jak ktoś pamięta. Tam takie też nowe nabytki, nowe stare nabytki. Babcia jedna <clears throat> i, i taka, co była na Olixie za trzydzieści tysięcy kiedyś. I tak powiem wam, że dobrze, że nie kupiliście jej, bo to nie był dobry interes. No ale cóż, czasami tak to jest, jak się kupuje w ciemno. Tak miało być wszystko fajnie, parę rzeczy tylko miało nie być. Jak przyjechała, to mówię, to założę te parę rzeczy i może będzie cała fajna taka, bo silniczek też jest fajny, albo umyty, albo tak wygląda. N czternaście, jakaś niezażygana, że tak powiem, sucha. Nie wiem w jakim stanie, bo nie ma rozrusznika, jeszcze nie zdążyłem założyć i odpalić, muszę sprawdzić. Jak będzie żył, to będzie żył, jak nie, to nie. trzysta dwadzieścia dwa kilowatogodziny. Dzisiaj tu ściągnąłem gardziel, bo muszę wymontować jeden element. Niestety idzie na części, bo, bo za dużo tutaj ma braków, żeby to uzupełniać i za dużo niewiadomych, żeby coś z tego robić. Może, no a to zresztą o planach to nie będę mówił wam, bo nie ma co mówić. Do przodu.
Eee, nie ma co mówić do przodu, tylko trzeba robić swoje. A to widok dla niedowiarków, co myślą, że nie zrobię tego ciągnika pullingowego. No za mało tych niedowiarków jest, bo tak, wiecie, nic tak nie motywuje, jak ktoś się z ciebie zaśmieje i powie, gdzie on tam nie zrobi tego traktora, tylko gadać potrafi, aby. Tam o, profesor Chris, czy tam drugi jakiś tam inny youtuber to wprowadza w życie pomysły, a ten to tylko aby gadać, wymyśla i nic nie robi. No i za mało was takich jest właśnie, co tak mówią na mnie i nie mam motywacji, żeby tak zrobić tego ciągnika, no. No ale ostatnio ktoś tam chyba jeden czy dwóch napisało, także mówię, dobra, to już coś się, coś trochę zrobię już. No i zacząłem tak, wiecie, ściągnąłem gratów trochę, wyciągnąłem ze złomu. Tu koła do przodu, te wylecą, te mniejsze. Tutaj ramę, bo ta rama mi się tutaj nie podoba, trochę pospawana, jest taka tam. Tu jest coś dospawane, tam z drugiej strony jeszcze też coś tam dospawane chyba było, a tu chyba. A i tam zaspawane też, także tu jest fajne, te płozy, szyny są, ramy są fajne. To jeszcze tutaj jest taki obciążnik, jajeczko, to jak ja to mówię. Tu jajeczko, tam drugie gdzieś jajeczko mi stoi. Takie jajka będzie miał z przodu wisiało będzie. No tam lampy, zbiornik nie patrzcie, bo zbiornik tu jest drugi, większy będzie. Bo to będzie, bo ten jest niższy, a tu jest wyższy i szerszy i wtedy engine wchodzi większy. Ale na razie engine będzie ten, co tu mówiłem. sześć przecinek sześć litra, taki testowy. Zobaczymy, co on wytrzyma na zażnięcie. O, tam nie patrzcie, to jest całkiem wszystko co innego. Będzie tutaj pompa, te, te turba, nie turba. No i jeszcze będzie, zastosuję, tak myślałem, jak tu go hamować, mówię, kurczę. Ale już tak wymyśliłem, bo mówię, sprzęgło jak ten, przekładnię kątową taką z, z tej sieczkarni małej zastosuję, bo te flansze są, pa, pasują mi ta flansza na przekładnię kątową na te sprzęgło, co pokazywałem tam ostatnio dla Chrisa, że mu je sprezentuję. A tutaj e, jeszcze dla niedowiarków, że, że ściemniam i mówię nieprawdę, to teraz to może jakoś rozpakuję na wizji. Nie, muszę iść po nóż. Dla niedowiarków, co myślą, że ściemniam, to proszę bardzo, tu jest turbokompresor, turbokompresor for, for bieda. Wersja bieda. Wersja bieda, no patrz, nie chce się otworzyć, no. Ale zapakował dobrze. Podobno ma być dobry jeszcze nawet. Sprzedający nie wiedział, po co ja to kupuję. Nie pochwaliłem się. Będziemy, weźmiemy za jakiegoś nienormalnego. W sumie to może by miał rację, nie? Jakby wziął.
Dobra, muszę trochę... No dobra. Dobra, poradziłem sobie, trochę to potrwało. No ale widzicie. Kompresor. Kompresor, podobno nowe łopatki, czy co to tam miało być? Patrzcie, nawet kręci. Nawet się kręci, słuchajcie. No ciekawe jak to będzie. <laughs> Sam jestem ciekaw, tu drut jakiś hałasuje. Drut hałasuje, zaraz ściągniemy. Sam jestem ciekaw, jak to będzie działać. No proszę, nawet się nawet się obraca. Nawet się obraca, nawet się kręci. <laughs> I ciekawy jestem sam, jak to będzie. Czy to coś z tego będzie, czy nie będzie. Trochę ciężaru doda. No ale koło pasowe już jest. Tam już koło pasowe na silniku jest. Tam jest dwa razy większe gdzieś, czyli obroty będą dwa razy większe. Yy, pamiętałem te obroty tutaj w tych, ale już nie powiem teraz wam, jakie są w tym przełożeniu w beczkowozie. pięćset czterdzieści wałek. I tam jest przez multiplikator, czy jakoś się tak na to mówi. Czyli tam jest większy, a tu silnik mamy, będzie się kręcił dwa tysiące ponad obrotów. Do dwa tysiące osiemset podobno mogło się kręcić te tuningowe. No niech tam się kręci do dwóch i pół. To tutaj gdzieś tam jest, mówię, no, z dwa, dwa razy większy obrót, to pięć tysięcy obrotów będzie miało to kompresor. Trochę jest, nie wiem czy wytrzyma. Zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. To chyba jest wyjście, bo widzę, że jest bliżej ten wirnik. Mhm. Jest jakaś etykietka nawet. A dobra, pogięta, połamana. No podobno to chodziło, no. Beczka zgniła, tylko podobno, a to kompresor chodził. Kupiłem za czterysta złotych. Eee, żeby to mówię, dużo, dużo nie inwestować w takie głupie pomysły. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Sam jestem ciekawy. To chyba na tyle, słuchajcie, jak uruchomię tą maszynkę, uruchomię, umyję, to nagram jeszcze coś, ale myślę, że już dużo, że już dużo rzeczy tutaj powiedziałem o tej maszynie. Sieczkarni na razie całej nie mam, na razie na sprzedanie. Yy, hydrostaty jakieś tam mam, kabiny, jakby ktoś chciał. Dużo już osób widzę do bizonów zakładało właśnie te kabiny. Już chyba dwie czy trzy osoby z tych sieczkarni, czyli można założyć, pasują. Także pozdrawiam wszystkich.